Oh my god! Oh my god! Wiedziałem, że Boniarz będzie, no! Patego, on tutaj cały czas jest w tej kanalizacji, jak Pennywise. Bonnie i Foxy. To dwa najgorsze animatroniki!
Juniorski Bonnie jest słodziutki, weź go przytul, mu fajnie z gęby pachnie lol.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. Jan Gronkiewicz, Justyna, Kacper, Sylwia Gronkiewicz oraz Szymon Górny za te pięć pięknych fanartów. Pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart kropka juniorski małpa gmail kropka com, a ja go pokażę na odcinku. No, siemanko, usztywanko, z tej strony Domi and welcome back to Five Nights at Freddy's cztery. Dokładnie, moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny we FNAFa noc trzecia oraz noc czwarta. Będziemy oczywiście biegać po naszym pokoju i zamykać drzwi. Foxy nie da mi żyć, ponieważ cały czas będzie mnie chciał dziabnąć w tyłeczek. Natomiast Bonnie jest tak denerwujący, że dostałem chyba z szesnaście razy od niego jumpscare'a. Moi drodzy, jeżeli zostawicie dwa tysiące łapeczek w górę, to chyba będzie z dwa tysiące jumpscare'ów. I napisz koniecznie w komentarzu hashtag endoszkielet, a dowiesz się dlaczego. A ja również postaram się zaserduszkować twój komentarz i tak, aby pojawił on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Jak ja już słyszę te dźwięki tutaj, ja wiem, że ja już sobie muszę zgłośnić wszystko, nie? Dobra, mamy teraz Foxy'ego, na którego musimy mega uważać. Jak tutaj się... Tu się załączało. Dobra, Foxy'ego jeszcze nie ma. Wydaje mi się, że Foxy, on dopiero... Wydaje mi się, że Foxy dopiero się pojawi, gdy on tam tą szafę zamknie, prawda? To dopiero on wtedy tak jakby tam będzie. I generalnie byśmy mogli zrobić tego plush trapa, tylko ja, ja go tam jakoś muszę złapać. Dobra, widzicie, no tutaj cały czas się pojawiają te Nightmare... Nightmare Freddy's, ty na razie tutaj nikogo nie ma. Mówiliście też, że w nocy czwartej oraz piątej pojawi się również jakiś animatronik, już teraz nie pamiętam jaki, bo, bo... Nieważne. W ogóle wbijajcie do mnie, moi drodzy, na TikToka. Nazywam się Serio Junior, Juniorski, czekajcie, ja wam pokażę. O, szybko tutaj wam pokazuję, widzicie? Serio Juniorski, wbijajcie tutaj, wrzucamy jakieś pierdoły. Także odpalasz teraz w tym momencie TikToka i ogar... I ogarnia... I ogarniasz Serio Juniorski, cio. Dobra, Chica tam była. Ja może zrobię tak, bo generalnie to ja się naprawdę boję tej gry. Generalnie to ja się boję tej gry, ponieważ tutaj trzeba mieć mega wszystko głośno ustawione. Freddy cały czas, znaczy Foxy tutaj cały czas biega. Ja nie wiem przypadkiem, czy to takie tu, tu, czy to też są jego takie odgłosy jakby. Dobra, idziemy, idziemy zobaczyć, czy już Foxy jest. Nie ma go jeszcze. On musi, wydaje mi się, zamknąć te drzwi najpierw. Dobra, otworzył drzwi. Już, dobra! Oh my god!
O! Coś zaczyna mrugać. Ale mi już ciary przyłażą! Wypad. Zamykaj tutaj. Coś już zaczyna mrugać, ale dlaczego to mruga? Foxy! Mi się wydaje, że to mruga, ponieważ tutaj się ten Nightmare Freddy pojawia. Dobra, oddycha. Oddychał. Oddychał. Ale ja już się cykam tej gierki, nie? Jak on się szybko teraz pojawia! To nie jest normalne. Dobra, dawaj mi teraz ten Nightmare Freddy's. Cio. Oddychał. Dobra, słyszałem go. Co się dzieje? Tutaj też oddycha. Oddychała. Dobra, nara. On, oni już chyba poszli, tak mi się wydaje. Ale teraz Foxy, patrz. No co za Foxy, no ile to trzeba? Dobra, nara. Oh my God! Ty, ale bardzo szybko wszedł ten Bonnie. Wydaje mi się w ogóle, że to jest tak, że jeżeli ja jestem, wiecie jak, jeżeli jest już jakiś animatronik bardzo blisko, to chyba to oznacza, że wtedy zaczynają mrugać światła. Ale ja też w sumie nie wiem, ja może muszę zrobić tak, że ja trzymam drzwi i później jeszcze odganiam ją latarką. Tego ani- ją, no teraz Chikę, prawda? Tego animatronika, tak jakby odganiamy. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, ja wiem, że wypisaliście jakieś, e, jak to się mówi, tipy. A ja sobie za chwilę jeszcze raz przeczytam. Bo ja generalnie nie wiem, co tu się teraz już dzieje, nie? Generalnie to ostatnio mi też pisaliście, że ja jestem jakiś dziwny, bo gadam do kartonów, ale to nie ja gadam do nich, tylko oni...
Kocham cię, juniorku.
No widzicie? No widzisz? Kocham cię, juniorku, powiedziała. No przecież ja sobie tego nie wyobrażam, znaczy... Nie wymyślam, tylko tak jest. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co chcecie, aby Elza bądź też Shrek, który gdzieś się tam z tyłu znajduje, mówili, ponieważ e, twój najśmieszniejszy, najfajniejszy zwrot pojawi się na odcinku. O nie, no wszedł już tutaj. Zamykaj to. Oh my God! Dobra, bo ja nie przejdę tej nocy trzeciej, nie? No nie oddychał! On nie oddychał. Co? Jak to on już wszedł do szafy? Przecież to jest bez sensu, że on już o dwunastej wszedł do szafy! Nie, no to nie jest normalne. Nie, to jest, to jest niemożliwe, nie? Nie no, dzięki. Mówiliście mi coś tam też, żebym czekał trzy czwarte czasu. O Jezus. Żebym czekał trzy czwarte czasu. Jak poczekam trzy czwarte czasu, to wtedy mogę usłyszeć tego animatronika, ale Bonniego nie słyszałem. Cio!
Ja nie wiem, czy to jest te tu, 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 czy co? Czy... Dobra, idę do Foxy'ego, dawaj. Ten Foxy od, od dwunastej jest bez sensu. Słyszę już te. F mo, mo... Cio. Bonnie? Boniarz tu chyba będzie. Oh my god! Ja tej nocy trzeciej dzisiaj nie przejdę, przecież to jest bez sensu! O, mamy to, pa! Daniel Kutnik, gdy zamykasz parę drzwi, razy drzwi, kiedy, kiedy ktoś pój... Co? To przywołujesz go i przychodzi szybciej. Co? Gdy zamykasz parę razy drzwi, kiedy ktoś pójdzie z korytarza, to przywołujesz go i przychodzi szybciej? Nie no, na serio? O, tu jest, patrzcie, Happy Helpy, dzięki Helpy! W grze jest Nightmare Freddy, Nightmare Foxy, Chica, Bonnie, Fredbear, Nightmare, Nightmare Puppet, okej. I Nightmare Plushtrap, nie no, na serio? Nightmare Foxy pojawia się w szafie, jeśli w szafie jest jego maskotka, to oznacza, że Foxy wszedł do szafy, no niestety. Nightmare Chica i Bonnie pojawiają się po obu stronach, gdy usłyszysz ich oddychanie, musisz zamknąć drzwi, nie słychać oddychania. Nightmare Freddy, gdy pojawiają się trzy małe roboty na łóżku, musisz natychmiast na nie poświecić latarką. Jeśli na nie nie poświecisz, zabije cię Nightmare Freddy. Jeszcze mnie nie zabił. Plushtrap musisz nie świecić na niego latarką przez jakiś czas, gdy już będzie świecić, poświeć, dobra. Fredbear, <laughs> Nightmare się do sześć, siedem, osiem, niestety nie wiem jak działają, więc mam nadzieję, że ktoś pod tym komentarzem napisze, jak działają. <laughs> No, to fajna pomoc. Ja biorę, ja biorę Freddy'ego.
Cześć, dzieciaki, jestem Freddy. Teraz juniorskiemu pomogę przejść noc trzecią. To jest dopiero noc trzecia.
A ja nie umiem dojść do piątej! Znaczy nie wiem, co będzie w piątej. O! O! Klawisze trwałe! Cio. On teraz oddychał! Ile to trzeba trzymać? Ja słyszałem, że on oddychał. O, trzy Fredziaki już były! Nie no, ta, ta noc jest lipa już. Ja wiem, że ta noc jest strasznie lipa. Już tego nie przejdziemy. Coś mi mruga światło, ale... Czemu mi to światło mruga? Oddycha! Dobra, słyszałem jak oddycha! Nara. Czemu tak mruga? Ktoś już jest... Chica jest blisko. Tego się nie da przejść. Jak Foxy ci wejdzie o dwunastej do szafy, to tego się przejść nie da. Ty, no to Foxy dopiero teraz wszedł do szafy. Jest druga. Tak to można grać. Już słyszę dużo. Już słyszę ich dużo. Dobra, oddychała. Ja nie wiem jak się odgania, ale za chwilę jeszcze Boniarz przyjdzie, nie?
Oh my god, wiedziałem, że Boniarz będzie, no! Dobra, już tu był bardzo blisko, teraz go słyszałem. Czy jak mruga światło, oznacza to, że jest jakiś animatronik już bardzo blisko. Oh my god, Bonnie! Nara, Bonnie wypadł i Foxy. Dawaj mi Foxy'ego, szybko, szybko, szybko. Trzeba go trzymać w tej szafie, nie? Zamień się w tego pluszaka! A ja wam powiem, że tutaj słychać się. Cio. Dobra, była, słyszałem ją. Tu trzeba troszeczkę szafę przytrzymać. trzydzieści jeden minut już w to gram, w tą jedną noc. Czemu zaś tak mruga? Kto mi tutaj próbuje wejść? Dobra, słyszałem ją, słyszałem ją, słyszałem ją, słyszałem ją, słyszałem ją. Nara. Bonnie chyba jeszcze chce wejść. Ta, sły- słychać go było, no, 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 dobra, dobra, dobra. Wypad. I ty, Foxy. Chwilę cię przytrzymam. I lecimy do tych, do Fredziaków. Yes! Oh my god! Trzecia noc szafnięta! Ja jestem ciekawy, co będzie w czwartej. Dzięki, Freddy. Jesteś po prostu masakra, nie? Jeszcze nie dość, że mi piszecie, że jestem dziwny, bo gadam do kartonów, to jeszcze powiecie mi, że jestem dziwny, bo gadam do pluszaków. Two days until the party. Dwa dni do imprezy. Okej. O, płaczemy dalej. Hello. He hates you. On cię nienawidzi. You have to get up. Musisz się podnieść. Masakra. You can get out this time, but you have to hurry. Możesz się teraz wydostać, ale musisz się pospieszyć. Dobra, lecimy. Tędy? Nie. No, don't you remember what you saw? The exit is on the other way. Nie pamiętasz, co widziałeś? Exit jest po drugiej stronie. Dob. Kto to jest? Siema. Where's your plush toy? Mine is Spring Bonnie. Gdzie jest twoja zabawka? Mój to Spring Bonnie. My daddy says I have to be careful with him or I will pinch my finger. A, czyli muszę na niego uważać, bo inaczej skaleczy mnie w ten paluszek. He has a finger trap, he says. No, czyli, że przy, twój ten, jak to się mówi? Zgniecie ci twojego palusz, paluszka. Patrz, kto tu jest. Ej, czemu? Halo? Tam, ja tam widzę tego. Tego żu... O, siema. You'd better watch out. I hear they come to life at magic. At night. One się pojawiają w nocy. And if you die, they hide your body and never tell anyone. Ukryją twoje ciało i nigdy o tym nie powiedzą. Why do you look so worried? See you at the party. <laughs> Ha. Czemu wyglądasz na takiego zmartwionego? Widzimy się e, na imprezie. A ten, co się tu cieszy? Aren't you the kid who always hides under the table and cries? Czy ty nie jesteś ten dzieciak, który się ukrywa cały czas pod stołem i płacze? Ha ha ha, no one else is scared. Why are you? Stop being such a baby. Skończ być takim baby, nikt się nie boi. Patego, on tutaj cały czas jest w tej kanalizacji, jak Pennywise. Dobra, za chwileczkę mnie złapie, nie? Za chwileczkę mnie złapie, za chwileczkę będzie jakiś jumpscare, na milion procent. Siema! Tu znowu jest jakiś samochodzik, jakiś gościu. Are you going to the party? Everyone is going to the party. Idziesz na imprezę, każdy idzie na imprezę. Oh wait, you have to go. It's your birthday, haha. To twoje urodzinki, haha. A my uciekamy, moi drodzy. Jak sami widzicie, tutaj mamy tego gościa znowu, tego, pluszaczka.
A my sobie uciekamy dalej do góry. Tutaj jest w ogóle też ten pluszaczek. Czy to jest Golden Freddy? Jesteśmy w domu. Be careful, uważaj. Na co mamy uważać? I dlaczego mam uważać? Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie jest moja myszka. Fredbear and Friends, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Foxy i Freddy. Czy tam Fredbear. Jest i Bonnie, jest i Chica. Freddy sobie śpiewa? Okej, to by było na tyle. Tutaj wejść nie możemy, więc mogę chyba się schować z powrotem do swojego pokoiku i się ukryć. Nie, tutaj niczego nie ma. Tu mogę wejść do siebie. Oh my god! Tomorrow is another day. Jutro też jest dzień. Dobra, mamy plush trapa, moi drodzy. Musimy dobrze słuchać. Aj. Pff, no prawie tam był. Nie słychać go. Oh my god! <laughs> Ja wiedziałem, że on teraz wyskoczy. Ja wiedziałem, że on teraz wyskoczy. Ja, ja nie umiem go na tego X-a walnąć, nie? No dlaczego? Night four. Moi drodzy, spróbujemy sobie przejść noc czwartą. Oddychał już tu, nie chyba? Tak mi się wydaje. On już tu oddychał. Fuck! Foxy tam był? Czemu tam był Foxy? Ej, no przecież nie przewidziało mi się, nie? Tu jest Chica cały czas. Z tyłu są Fredziaki. No teraz był Bonnie, a wcześniej był Foxy. No, widzieliście go? No przecież to był Nightmare Foxy. Ja nie kłamię. Dobra, wszedł. On mi teraz też do szafy wszedł. Ale dlaczego ich jest teraz dwóch, to ja nie mam żadnego pojęcia. No przecież tu jest Foxy, tam też był Foxy. Bonnie, dobra, uważaj, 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 bo Bonnie. Tu Fredziaki. Czekaj, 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 Foxy. Ja ci to mówię, że tu jest Foxy. Dobra, idziemy do Fredziaków. Bo tu już trzy były. Oh my... Usłyszałem go w ostatnim momencie i była już piąta!
Five minutes later.
Coś, coś gdzieś mruga. Dobra, tu jest Chica. I Boniarz tam też jest, nie? Patrz. Patrz to. Dobra, uspokoiło się. Co się zaś dzieje?
Oh my god! No przecież trzymałem te drzwi! Nie no, spoko, że już tu wszedł, nie no przecież to jest bez sensu, ej. <laughs> Ale mu zamknąłem szafę przed gębą. Ciekawe, czy się ucieszył. Oh my god, jaka morda! Już on prawie tutaj przyszedł, no. O! Jak on się szybko zamienił z powrotem. Dobra, tu jest Boniacz. Nara. I teraz te Freddy szybko odganiać, Fredziaki. No odwracaj się! Yes! Oh my god. Wypad. Wypad! Dobra, Fredziaki. Jest! Czwarta noc! Oh my god! pięćdziesiąt trzy minuty, sorry, w to gram. Okej, dwie noce spoko. Następna będzie masakryczna, tak mi się coś wydaje, tak coś czuję. Dobra, noc szósta. Znaczy, szósta. One die, one, one die. Umieraj. One, jeden dzień do imprezy. Co tu jest teraz grane? A jesteśmy zamknięci u tych endoszkieletów. Please let me out. Wypuść mnie! Patrzcie. Please, proszę. Czy któryś się teraz poruszy? Please let me out. Wypuśćcie mnie. A, już to koniec? Myślałem, że coś tutaj będziemy robić. Fun with plush trap. Okej. Ile mamy sekund? trzydzieści. Mogę teraz wziąć. Pa, patrz go, widziałeś go? Widziałeś go? Widziałeś go? No, patrz jaki. No nie, no myślałem, że już jest na tym X-ie. No przecież to jest bez sensu. Nara! Komentarze dnia, komentujcie koniecznie moje filmy, najfajniejsze, najśmieszniejsze pojawi się na odcinku. Lista wspierających, jesteście po prostu mega, pozdrawiam i widzimy się na następnym filmie. Na razie, dzięki, cześć!